Jeśli nie żyjesz życiem swoich marzeń, jeśli Twoje życie to pasmo nieustających problemów i kłopotów, to znaczy, że albo kompletnie nie rozumiesz prawa założenia, albo nie stosujesz go poprawnie. I teraz powiem Ci, jaka jest zależność wynikająca z tego, jak wygląda Twoje życie, a z tego, na ile jesteś wytrwały w tym, co robisz i w tym, co wierzysz. Nie ma absolutnie ani jednej przeszkody, byś teraz, już w tym momencie zaczął żyć z myślą 16:16, że wszystko jest dokładnie tak, jak ma być, że Twoje marzenia się do Ciebie zbliżają. Słuchajcie, mówi się bardzo głośno o tym. Ja pamiętam, że to też był mój początek w ogóle drogi, gdzie ja się dowiedziałam o prawie założenia. Jeśli o nim nie wiecie, to polecam się z nim zapoznać, ale każdy, kto dotknął prawa przyciągania, tak? Tak? Prawo przyciągania się mówi? Prawo przyciągania. Ktoś, kto dotknął tych wszystkich początkowych książek, sekretów i tak dalej, to wie doskonale, kim jest Neville Goddard i z pewnością też natknął się na prawo założenia. Ale oczywiście jedno i drugie to jest co innego. Natomiast ludzie, którzy się interesują jednym, to z pewnością też się interesują drugim. I dzisiaj chcę Wam powiedzieć, dlaczego żyjecie życiem, w którym nadal odczuwacie takie przytłoczenie, w którym odczuwacie, że właściwie to nie wiadomo, kiedy się wydarzy dla Was dobrze, kiedy będziecie mogli doświadczać życia, o którym tak naprawdę marzycie. <clears throat> Dziś Wam powiem o bardzo ważnej rzeczy wynikającej z tego, że mało w Tobie wytrwałości, bo absolutnie nic Ci nie stoi na drodze, żebyś każdego dnia zachowywał się tak, jakby płynęło właśnie do Ciebie $1 000 000. I absolutnie nie chodzi o pieniądze. Pieniądze są przykładem najbardziej namacalnym ever. Dlatego, że każdy w jakimś stopniu potrzebuje pieniędzy. Każdy, <laughs> nie w jakimś stopniu, w każdym stopniu potrzebują ludzie pieniędzy. Tylko że w jednym stopniu bardziej, w drugim stopniu mniej. Natomiast to, na czym mi zależy, to przekazać dzisiaj Tobie, że absolutnie nic Ci nie stoi na drodze, żeby tu i teraz, w tym momencie uznać, że płynie do Ciebie właśnie to, o czym marzysz, że już jest tuż za rogiem. Słuchajcie, to zupełnie tak, jakbyście czekali właśnie na przelew. Dajmy na to, nie macie jeszcze na koncie tych pieniędzy, ale doskonale wiecie, że za miesiąc wpłynie Wam 1 000 000 złotych. Gdyby tak się wydarzyło, gdybyście tu i teraz wiedzieli, że za miesiąc wpłynie Wam 1 000 000 złotych, jak byście się zachowywali każdego dnia? Jakie by były Wasze decyzje? Jakie by były Wasze plany? O czym byście myśleli? I nad czym byście się zastanawiali? Nic Ci nie stoi na drodze, by to robić tu i teraz. Nic Ci nie stoi na drodze, By tu i teraz myśleć właśnie w ten sposób, by uruchomić w sobie ten proces myślowy, który uaktywni w tobie uczucia, które dosłownie zaprogramują cię na ten stan odczuwania. Bo teraz powiem ci taką jedną rzecz. Ty wcale nie chcesz pieniędzy. Ty chcesz wolności. Ty wcale nie chcesz pieniędzy. Ty chcesz poczucia bezpieczeństwa. Ty wcale nie chcesz pieniędzy. Ty chcesz wiedzieć, że na wszystko ci będzie stać. To nie pieniądze zmieniają twoje życie i twoje myślenie, tylko to, co z nimi wiążesz. To, co się z nimi wiąże. Więc tak naprawdę, gdybyś tu i teraz zaczęła żyć z taką świadomością, jakby to wszystko, co już się... To, o czym marzysz, już się wydarzyło, to ty dosłownie tworzysz nową rzeczywistość, tworzysz częstotliwość, na której znajduje się dokładnie to, o czym ty marzysz, bo wszystko, co chcesz mieć, jest już twoje. Więc teraz tak wyjaśnię to tak na full przejrzyście. Nasze tworzenie nie opiera się na myśli. Nasze tworzenie opiera się na czuciu. Więc ty możesz sobie tu i teraz pomyśleć, o tak, mam bańkę na koncie, a za chwilę zachowywać się tak, jakby tej bańki na koncie nie było, to niczego nie zrobisz. Dlatego, że to uczucia tworzą te wibracje, uczucia tworzą tę częstotliwość, na której jest to, o czym marzysz. Czyli żeby znaleźć się tam, dajmy na to, twoim marzeniem jest sprzedać dom. Jeśli twoim marzeniem jest sprzedać dom, to jest to na pewnej częstotliwości. Na częstotliwości uczuć, które się wiążą ze sprzedażą tego domu. I jeśli ty przez najbliższy miesiąc będziesz się zachowywać tak, jakby ten dom został już sprzedany, to gwarantuję ci, że częstotliwość twoich emocji synchronizuje cię z miejscem, w którym to się już wydarzyło. I rzeczywistość nie będzie miała żadnego innego wyjścia, jak się po prostu do tego dostosować. I teraz ta sytuacja może ci pokazać jedną bardzo ważną rzecz, że ni cholery się nie stosujesz do prawa założenia. Nawet jeśli myślisz, że tak jest. Ta cała sytuacja, wystarczy zapytać siebie, czy ja się faktycznie zachowuję tak, jakby to marzenie, które chcę zrealizować, było już zrealizowane.
Wystarczy Ci teraz zapytać się siebie, czy <clears throat> każde z tych Twoich marzeń, które sobie postawiłaś za cel, czy faktycznie pracujesz nad nimi właśnie tym nastawieniem. Bo na tym polega to wszystko. Nie na tym, <clears throat> że w momencie, kiedy masz marzenie, to cały świat po prostu padnie ci do stóp i się tak wszystko wydarzy, że to marzenie zostanie zrealizowane. Tylko że twoja wibracja, twoja energia, ta częstotliwość, na jakiej się znajdujesz, stworzy dla ciebie te rzeczy. Dlaczego tak często słyszysz właśnie od ludzi, ogrom czwórek właśnie widzę na rejestracji. Dlaczego słysząc ludzi sukcesu, słyszysz, że oni mówili, że oni mieli tą wizję, że oni tym żyli, że oni nie stali się mistrzem w momencie, kiedy osiągnęli swój cel, tylko oni byli już w swojej głowie mistrzami. Dlaczego ludzie osiągają nieosiągalne rzeczy? Właśnie dlatego. Bo na tym polega tworzenie. Tworzysz za pośrednictwem energii, nie myśli samej w sobie. I co to oznacza? To jest nic innego jak, w ostatnim odcinku Ci o tym mówiłam, o robieniu przestrzeni. I to nie jest tylko robienie przestrzeni dla układu nerwowego, ale przyjmijmy, że Twoim największym marzeniem jest to, żeby, no dajmy na to, stać się mistrzem siatkówki. <laughs> Chcesz być mistrzem, po prostu jednym z najlepszych po prostu graczy w Polsce. I twój układ nerwowy w momencie, kiedy nie robisz w nim miejsca na takie emocje, które się wiążą z byciem mistrzem, czyli naprawdę już takie <clears throat> konkretne, skrajne emocje, które będą wymagać od ciebie mnóstwo przygotowania. Jeśli ty nie przygotowujesz swojego układu nerwowego na właśnie takie doświadczanie, to tym samym nie robisz na to miejsca i zawsze cię będzie blokował do pewnego momentu od odnoszenia sukcesu, bo będziesz się najzwyczajniej w świecie bać. I tak samo będzie, identycznie to działa w przypadku, gdy na przykład założysz sobie emocjonalnie, że to się już wydarzyło. To będzie robienie miejsca. Nie tylko poprzez ten oddech, jak Ci mówiłam w poprzednim odcinku, ale też przede wszystkim poprzez przygotowywanie swojego układu nerwowego na to, że to się już wydarzyło. Czyli życie w tej emocji każdego dnia spowoduje, że twoje ciało dosłownie dostosuje się do tych warunków emocjonalnych. I po raz kolejny nie będzie miało żadnego innego wyjścia, jak stworzyć dla ciebie te warunki, żeby po prostu w nich żyć.
Tak samo ten samochód. Mercia moja jest ze mną, dlatego że ja jechałam BM-ką, jedyneczką, moją poprzednią, i ja dosłownie widziałam kierownicę ze znaczkiem Mercedesa. I dla mnie nie było innej mowy. Ja po prostu tym autem jadę. Za 2 tygodnie naprawdę nie miałam możliwości finansowych na tamto auto. Ja po prostu sobie powiedziałam, a co mi szkodzi? A znajdę sobie samochód, który jest 6 razy droższy od mojego pierwszego. Mój pies. Ta kodzinka. Ta koda. Ja jak zobaczyłam, to było 2 tygodnie, a ta kodzinkę też zmanifestowałam, jakby nie patrzeć, 2 tygodnie. Zmanifestowałam oznacza, stworzyłam to w sobie i rozpoczęłam działania, bo to nie jest tak, że masz siedzieć i sobie tylko myśleć i czuć, tylko faktycznie na wszystko, co do ciebie przychodzi, masz reagować. Czyli robić kroki, maluteńkie, ale powoli, do przodu. Nigdy siedzieć w miejscu, nigdy manifestować sobie, siedzieć w chałupie i nic nie robić. To na tym nie polega. Manifestacja to jest otwieranie drzwi, przez które musisz przejść. Więc nie ma czegoś takiego jak manifestowanie, że ci spada z nieba. Nie ma czegoś takiego. Manifestacja dla mnie, najprostszym językiem, jak ja bym miała dla kogoś wyjaśnić, czym jest manifestacja, dla mnie manifestacja jest tym, że otwierają się drzwi do możliwości, o których nawet nie miałeś pojęcia, czyli drzwi, o których nawet nie wiedziałeś, że istnieją. Ale ty musisz przez nie przejść. Ta kodzinkę, to było coś takiego, że ja zobaczyłam harta rosyjskiego na stacji benzynowej i dosłownie za 2 tygodnie ta koda była moja, gdzie nie miałam na nią kasy nawet. Nie miałam kasy na tego psa. Ale tak się poskładało, że się udało. I tak widzę właśnie swoje manifestacje, gdzie nie mam do końca w nich wiary, to choćbym się napociła, choćbym na rzęsach stanęła, nie zrealizują się mi. I teraz mnie nie pytajcie absolutnie o realizację, nie, realizację, o manifestację partnera i tak dalej. Nie chcę nawet o tym słuchać, nie chcę o tym czytać, bo dla mnie to jest już poniżej pasa. Możesz sobie wizualizować, jak chcesz, żeby twój partner jaki był, ale nie konkretną osobę. Po prostu tego nie lubię, takich rzeczy. Nie podoba mi się to. <laughs> Może wam kiedyś opowiem dlaczego. W każdym razie ja zauważyłam, że wszystkie te rzeczy, które mi się nie zrealizowały, które bardzo pragnęłam, to one nie miały tej mojej wiary. One nie miały tej mojej, tak choćby nie wiem co, one nie miały tej mojej energii na zasadzie, że ja wstaję rano i wiem, że to mam, tylko ja wstawałam rano i po prostu harowałam przez cały dzień, próbowałam zrobić tak, żeby to mieć i nigdy to nie wypalało. Ale moment, w którym ja działałam wiedząc, że już to mam, wszystko osiągałam. Wszystko. Po prostu naprawdę książkę kiedyś o tym napiszę. O wszystkich rzeczach, które po prostu dzięki prawu założenia ja stworzyłam. Także Do tego jest niezbędne poczucie własnej wartości i świadomości o tym, kim naprawdę jesteś. Bo jeśli ty dzisiaj, po obejrzeniu mojego filmiku, wiesz, że jam jest, czyli że tyś jest, czyli że jam jest do siebie mówiąc, jeśli ty wiesz, że jam jest, że właściwie to możesz zrobić, co tylko chcesz, stworzyć, co tylko chcesz, kończysz filmik ze mną i nagle świat ci pokazuje, że o, tu jesteś taka, siaka, owaka, sraka i ty za tym idziesz, no to <clears throat> sorry bardzo, sorry Gregory, nie ma tematu. Już zapomnij o tym, że cokolwiek będziesz kreować i realizować. I właśnie też dlatego stworzyłam Boski Umysł. Limity to iluzja się nazywa ten masterclass, do którego Cię z całego serca zapraszam. Możesz go przerobić dosłownie w jeden dzień, nie cały nawet. Myślę, że z tymi pytaniami, jak jeszcze siądziesz, no to ewentualnie te ćwiczenia. Ale stworzyłam to właśnie po to, żeby zaprogramować w Tobie boski umysł, żeby zaprogramować w Tobie to, że limity nie istnieją. Więc jeśli potrzebujesz takiego wsparcia w manifestacji, wsparcia w kreowaniu swojego życia, życia swoich marzeń, zaprogramowaniu się dosłownie na boski umysł, to zapraszam Cię z całego serca. W przypiętych komentarzach i w opisie tego odcinka znajdziesz linka do boskiego umysłu. Także zapraszam Cię z całego serca. Życzę Ci wszystkiego, co najcudowniejsze. I żeby mi dać znać, że obejrzałeś ten film do końca, napisz do mnie buziaczki. W sensie buziaczki napisz albo emotikony jak chcesz. Tulę Cię z całego serca. Cudownego dnia Ci życzę i zasubskrybuj ten kanał koniecznie, bo to jest też wsparcie dla mnie ogromne. <laughs> Thank you!